Witajcie na kanale Kotwica Rodzica. E, Dzisiejszym tematem, który poruszamy, jest czas dla dwojga.
Czyli jak spędzać razem dobry, wartościowy czas i jak inwestować w swoją relację, w swoje małżeństwo. I jak wyjść z rutyny rozmawiania w kółko o zakupach, o pracy, o, o wychowaniu dzieci.
O godzinach, o których odbieramy ich i kto to zrobi, kto pojedzie.
Bardzo istotną rzeczą jest, żeby zatroszczyć się o swoje małżeństwo poprzez właśnie rozmowę. Dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć i pochwalić się, ponieważ fundacja, z którą jesteśmy zaprzyjaźnieni, Żyj pełnią życia, wydała takie bardzo fajne pudełeczka. Mają właśnie tytuł Czas dla dwojga i w tych pudełeczkach są karty z pytaniami, które wybijają nas z rutyny. Jest malutka instrukcja i jest czterdzieści, czterdzieści pytań. Pytania są bardzo różne i o różnym stopniu takiej szczegółowości i głęboko, głębi.
Czy głębi. Mhm. Mhm.
Przykładowym pytaniem jest sposób, w jaki chciałbyś spędzić wymarzone wakacje. Innym jest, co jest dla Ciebie najważniejsze w naszej relacji. I te pytania mają prowokować do tego, żeby rozmawiać ze sobą głęboko, żeby dzielić się tym, co przeżywamy, tym, co jest głęboko gdzieś w naszym sercu, to, co jest dla nas ważne. I myślę, że to jest bardzo dobre narzędzie do tego, żeby budować naszą małżeńską jedność i naszą małżeńską relację.
I ta rutyna, o której Asiu wspomniałaś, myślę, że jest tak silna w obecnych czasach, kiedy tempo życia bardzo przyspieszyło, z tego względu, że mamy wiele urządzeń, które przyspieszają nam ten tryb życia, ułatwiają nam pewne sprawy, ale też od nas więcej wymagają, czyli pewne rzeczy musimy w krótszym czasie niż kiedyś wykonać. I to jest tak, na tyle jest trudne, że właśnie zapominamy o tym, żeby zabiegać o to, co najważniejsze. Już wspominałyśmy kiedyś o tym, że relacje nie tworzą się same, znikąd. One po prostu nie spadną na nas jak grom z jasnego nieba, tylko po prostu musimy o nie zadbać. I takie rozmowy mogą być inspiracją właśnie tych tematów, że my czasami w tym zabieganiu już nawet nie wiemy, ale o czym my mamy rozmawiać, bo cały czas nam do głowy przychodzą rzeczy, które mamy do załatwienia. Ale właśnie zachęcamy do tego, żeby oderwać się i po prostu skorzystać z takiej pomocy.
Niech wyrazem troski o mojego współmałżonka, o moją żonę, o mojego męża będzie to, że właśnie wyrwiemy się z rutyny, że zaplanujemy sobie specjalny czas. Niech to będzie czas, nie wiem, z ulubioną herbatą, z ulubioną kawą, albo niech to będzie czas spaceru. My wykorzystywaliśmy te pudełeczka, kiedy one jeszcze były troszeczkę w innej formie y, robione przez nas, y, do rozmowy w czasie podróży. To też zawsze jest dobry moment, żeby kiedy siedzimy razem obok siebie w samochodzie, żeby ze sobą rozmawiać. To, to był dla nas zawsze bardzo błogosławiony czas, kiedy razem we dwoje gdzieś wyjeżdżaliśmy z, z moim mężem. Można je wykorzystywać w, w kawiarni, można je wykorzystywać na spacerze. Tych pytań nie musimy od razu zadawać dużo, wystarczy dwa, trzy i wtedy poznajemy tak naprawdę nasze głębokie, głębokie myśli.
Bywają takie sytuacje, jak rozmawiamy z różnymi małżeństwami, że przez lata nawet nie do końca mają pojęcie, co ta druga, tak bliska osoba na przykład marzy, chociażby o tym, co przeczytała Asia. Dokąd bym chciał pojechać, jak, jaka podróż jest moją podróżą marzeń. I może to zainspirować do tego, do, do, do tego, że odłożymy na przykład pieniądze i uda nam się wyjechać, albo nawet jeżeli nas na to nie stać, zrobimy coś podobnego, ale co będzie przyjemne dla nas obojga i właśnie tę relację zbuduje.
Część tych pytań też dotyczy takiego rozwoju w relacji małżeńskiej. Na przykład, co we mnie cenisz, albo co chciałbyś, żebym rozwijała, albo która cecha jest dla Ciebie najważniejsza, albo w jaki sposób odbierasz moją miłość, na, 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 na jakich falach odbierasz moją miłość. I te pytania także prowokują naszą dbałość o siebie nawzajem i rozwój w relacji małżeńskiej. To, to się nie będzie działo samo z siebie, jeżeli nie będziemy o tym rozmawiać, jeżeli nie będę wiedziała, jakie są pragnienia mojego męża, o czym marzy, albo po prostu o czym najczęściej myśli, to nie będę potrafiła wyjść naprzeciw jego potrzebom.
Mhm.
Nie będziemy budowali sobie naszej wspólnej relacji, która, zobaczcie, jak bardzo jest cenna, bo dzieci dorastają i w końcu wychodzą z domu. I zostajemy we dwoje i, i zastanówmy się, z czym zostaniemy. Czy zostaniemy jako <laughs> dwójka staruszków, którzy nie potrafią ze sobą już rozmawiać, bo gdzieś ta ich relacja zarosła jak jakiś dziki ogród, czy właśnie jest wypielęgnowana, że mamy z sobą dobry poziom komunikacji.
Mhm.
E, I na koniec chciałybyśmy jeszcze dodać, że oprócz Czasu dla dwojga Fundacja Żyj pełnią życia wydała też rozmawialnik. E, Na razie część pierwszą, więc planują dużo więcej. E, To jest taki rodzaj, znaczy bardzo podobny jak Czas dla dwojga, rodzaj pytań, które może być zadawane w każdym środowisku. Na przykład nastolatkowie mogą tego używać w szkole, na uczelni.
Wszelkie rozmowy integracyjne, urodziny. Moje dzieci korzystały z tych, z tych rozmawialników właśnie na, na takich właśnie y, spotkaniach, gdzie trzeba było przełamać pierwsze lody. Y, czasami trudno nawiązać taką relację, a rozmawialnik wychodzi naprzeciw naszym potrzebom właśnie poznawania innych ludzi.
Mhm.
Inspiracje. W ramach inspiracji pomyślcie, jak możecie spędzić efektywny, dobry czas tylko we dwoje, rozmawiając nie o powierzchownych rzeczach dotyczących organizacji życia rodzinnego albo organizacji naszego życia poza domem, tylko naprawdę starajcie się znaleźć tematy, które popchną Was do rozwoju, do tego, żeby wychodzić naprzeciw swoim potrzebom. Oczywiście możecie skorzystać z naszego czasu dla dwojga, natomiast też jest dużo innych możliwości znalezienia tematów, które są istotne dla małżeństwa, które budują małżeńską jedność. Znajdźcie taki czas, kiedy poświęcicie sobie nawzajem pół godzinki, godzinkę, bez różnych roz-, rozpraszaczy i tak, żebyście mogli ze sobą naprawdę pobyć i naprawdę głęboko porozmawiać.
Na dzisiaj to tyle. Zachęcamy Was do subskrybowania, lajkowania i oczywiście do komentarzy. Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.